Jest 7:55. W biurze nie ma jeszcze nikogo. Jedziemy na 15 piętro, pokażę Wam, jak wygląda Londyn z góry. W Amazonie trwają właśnie Coffee Tryouts. Przez kolejne kilka tygodni Amazon będzie wstawiał nowe ziarna do kawomatów, maszyn, będzie wstawiał nowe ziarna do ekspresów i będzie można spróbować różnego rodzaju kawy, aby którąś wybrać i która zostanie z nami na kolejny rok. Zobaczymy, co będzie w kolejnym tygodniu. Cześć, jestem Smok. Wynajęcie mieszkania w Londynie jest naprawdę upierdliwe. I wyobraźcie sobie, że aby się umówić na taką rozmowę, trzeba zarejestrować się na stronie agenta. Co oczywiście zrobiłem, przyklepałem spotkanie i tak dalej, potwierdziłem jeszcze telefonicznie, sprawdziłem na stronie, jest. Jadę pod budynek. Akurat wczoraj nie była najlepsza pogoda. <laughs> Naczekałem się jak głupi, zmarzłem i nie mogłem się dodzwonić do agenta. 20 minut stania. Infolinia oczywiście twierdzi tak, agent powinien zaraz być, może czeka, może ma jakieś problemy, zaraz do niego zadzwonimy i tak dalej. Wściekły jak nie wiem co. Zwijam się stamtąd, a chwilę później dzwoni do mnie agent, że przecież nie byliśmy umówieni, on nie ma w systemie. Kto mi potwierdził spotkanie z nimi? Wysłałem mu screen z systemu, na co agent mówi, że prosi o tego maila, którym dostał potwierdzenie. Zanim dzień pracy się rozpocznie, mamy jeszcze chwilę, więc sobie pogadamy. Muszę przyznać, że mówienie do Was jest coraz trudniejsze. Im więcej jest subskrypcji na moim kanale, tym trudniej się do Was gada. Swoją drogą przekroczyliśmy 180 subskrypcji, za co Wam bardzo dziękuję. Na dzisiejszej kawie chciałem z Wami porozmawiać o tym, jaka jest różnica między pracą programisty w małej firmie, a w potężnej korporacji. Jak zawsze mówię to wyłącznie z własnego doświadczenia. Rozumiem, że nie każdy się musi z tym poglądem zgadzać i zachęcam do dyskusji w komentarzach, jeśli macie inne zdanie albo inne doświadczenia. Bardzo chętnie się o tym dowiem.
Jaka jest podstawowa różnica między korporacją a małą firmą? W małej firmie nie ma pieniędzy. To jest rzecz oczywista, aczkolwiek czasami zaskakujące jest, jak bardzo. Moje początki były w firmie, która zaczynała od prywatnego mieszkania. W 6 pracowników siedzieliśmy w dużym pokoju. Ponieważ nie było dla mnie biurka, postawiłem monitor na desce do prasowania i jakoś tak na takiej prowizorce przebiedowałem kilka dni, dopóki nie znalazłem jakieś miejsce, na które mógłbym się przenieść. <laughs> Niesamowite. Na szczęście po kilku miesiącach przenieśliśmy się do już normalnego biura, w którym miałem swój pokój i miejsce, biureczko i tak dalej. Biuro pierwszej firmy, w której pracowałem, znajdowało się tak naprawdę w budynku magazynowym i było wydzieloną częścią magazynu, którą ktoś wygrodził karton gipsem i wytapetował. Było bardzo przytulnie, ale <laughs> nadal no. <laughs> Tak wyglądają początki czasami. Mam tutaj swoje notateczki, będę się starał jakoś tak, żeby mieć trochę więcej sensu. W korporacji sytuacja oczywiście wygląda dużo inaczej. Jak widzimy, no, <laughs> biura wyglądają niesamowicie. Im większa korporacja, im więcej pieniędzy ma, tym większym przepychem te biura są wypełnione. To jest po prostu niesamowite. Bloomberg, który jest tak niedaleko stąd, ma biura wypchane sztuką. Po prostu rzeźby, obrazy na każdym kroku. No, mają pieniądze, mają życzenie, tak sobie robią. W małej firmie jesteś człowiekiem do wszystkiego. Owszem, zaczynasz jako programista. No, głównym twoim obowiązkiem jest programowanie, tak? Robisz, budujesz cokolwiek w firmie jest potrzebne. W moim przypadku był to program do zarządzania ofertami. Pracowałem w firmie handlowej. Ta firma ściągała oferty z rynku i moim zadaniem było stworzenie oprogramowania, które będzie te oferty przechowywało w jakiejś bazie danych i udostępniało handlowcom do rozsyłania klientom. Oprócz tego jakaś taka minimalna logika magazynowa, integracja z systemem księgowym, tego typu rzeczy. Z drugiej strony zarządzanie stroną internetową, no i na pewnym etapie te dwie rzeczy miały ze sobą gadać, żeby oferta aktualna była na stronie firmy. I początkowo właśnie tym się zajmowałem, ale z czasem pojawiły się też inne obowiązki, mianowicie konfiguracja laptopa, instalacja pakietu biurowego, sieci, antywirusa na telefonach firmowych, konfiguracja drukarek, wymiany tuszy w drukarkach i tak dalej, i tak dalej. Na pewnym etapie byłem odpowiedzialny za wszystko, co miało jakikolwiek chip w środku. Nie jest to duży problem, prawda? No jeśli system jest aktualnie stabilny i powiedzmy, że bardziej zajmujemy się jego konserwacją, no to coś z tym czasem trzeba zrobić, tak? No jakby te obowiązki zaczynają się trochę rozbiegać, rozłazić. Jeśli aktualnie nie ma nic ciekawego do zrobienia, to może być tak, że trzeba jechać po firmowe zakupy albo pomóc w dostawie towaru. No nie jest to duży problem oczywiście, aczkolwiek no jakby rozmija się to z tym, na co człowiek się pisze. Ale muszę przyznać, że też pomaga zdobyć takie doświadczenie i wiedzę o tym, jak wygląda potem korzystanie z tego systemu w tak zwanym polu. Wiadomo, że nie w każdym przypadku ma to sens, ale w niektórych jest naprawdę uzasadnione. Ja sobie taką lekcję bardzo cenię.
Ponieważ byłem jedyną osobą w takiej firmie, to miałem dużą swobodę w projektowaniu. Jeśli uważałem, że jakiś feature jest potrzebny, to po prostu go robiłem. Mogłem też bezpośrednio współpracować z handlowcami, wiedzieć, czego im potrzeba, jak to narzędzie może im bardziej pomóc i tak dalej. Więc też taki kontakt bezpośredni z użytkownikiem jest bardzo cenny i pomaga też jakby nauczyć się takich umiejętności negocjacji, które feature'y kiedy jesteśmy w stanie dostarczyć, ile czasu to zajmie, które nie, które są najpilniejsze, które najmniej pilne i tak dalej. Mając taką dużą swobodę projektową, tak naprawdę człowiek uczy się tego, co aktualnie jest mu wygodnie. W pierwszej firmie, w której pracowałem, no nie było potrzeby korzystania ani z Gita, ani z jakiejkolwiek kontroli wersji, bo po prostu byłem jedynym programistą. Nie zanosiło się na to, że ktokolwiek się obok mnie pojawi. Nie było żadnego continuous deployment, żadnego continuous integration, testów integracyjnych, ani nawet testów jednostkowych, bo po prostu nie było drugiego programisty, który mógłby ten kod zepsuć. Więc tak naprawdę pisanie takiego kodu, który jest funkcjonalny, robi co potrzeba, ale niekoniecznie piękny, może być rzeczą, która wejdzie wam trochę w nawyk i z czasem będzie trudno z tym walczyć. Zwracam po prostu na to uwagę, żeby nie popaść w taką manierę, którą sami sobie czasami wypracowujemy i z której trudno jest potem uciec. Rzeczą taką trochę mniej oczywistą jest fakt, że przynajmniej dla mnie w korporacji ludzie obawiają się mocno tego, że jakaś taka znajomość prywatna z kimś, czy spędzanie wspólnie czasu po pracy może negatywnie wpłynąć na późniejsze stosunki w pracy, czy jakąś ich sytuację taką zawodową. Tak mi się po prostu wydaje. Aha, oczywiście małe firmy w Polsce najczęściej posługują się wyłącznie językiem polskim, jest to praca lokalna, bardzo rzadko się gdziekolwiek wyjeżdża i rzadko ma się kontakt z takim większym, szerszym światem informatycznym. W małej firmie miałem okazję powyjeżdżać, ale nie było to związane w jakikolwiek sposób z programowaniem. Żeby poznać partnerów firmy, zrozumieć, jak taka współpraca przebiega, co jeszcze mogłoby się przydać w tym oprogramowaniu, z którego firma korzysta, żeby ułatwić taką współpracę i tak dalej. Natomiast muszę przyznać, że w korporacjach miałem dużo szczęścia do delegacji, bo miałem okazję pojechać do Szwecji i to 2 razy. W związku z tym muszę przyznać, że to jest coś, co naprawdę trochę otwiera oczy, żeby zobaczyć, jak pracują koledzy po fachu w innym kraju, jakie tam są standardy, jakie technologie. Firma, w której poprzednio pracowałem, dawała pracownikom możliwość uczęszczania na darmowe kursy języka ojczystego dla tej firmy. Kiedy pojechałem do tej Szwecji, to miałem taką możliwość, żeby trochę tego języka też posłuchać, połapać, jak brzmi faktycznie w praktyce. Co ciekawe, miałem takie trochę nastawienie i takie przekonanie, że kiedy do Polski przyjeżdża obcokrajowiec na delegację, no to wszyscy przełączamy się na angielski, żeby on nie czuł się wyobcowany i żeby wiedział, o czym mówimy. Jadąc tam, jakby, no też spodziewałem się, że sytuacja taka właśnie tam jest, ale okazało się, że wcale nie. Szwedzi raczej są Z mojej perspektywy bardziej pozamykani niż Polacy. Może to nie do końca chcieli, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiają, a może po prostu trochę krępowali tego swojego angielskiego. Natomiast, no wiadomo, stand-upy były prowadzone po angielsku i można było też się z nimi w tym języku bardzo dobrze porozumieć, bo <laughs> muszę przyznać, że mówią w tym języku dużo lepiej niż Polacy. Co jest trochę zrozumiałe, bo tak naprawdę w szwedzkiej telewizji angielski jest językiem używanym wymiennie z językiem ojczystym, więc możecie obejrzeć film po angielsku po prostu w trakcie normalnego programu. Nieprzypadkowo jakby moja kariera rozwinęła się w kierunku korporacyjnym. Tak naprawdę nie umiem sobie wyobrazić wieloletniej pracy w małej firmie. Wydaje mi się, że programista tak naprawdę, jeśli się cały czas czegoś nie uczy, jeśli nie poznaje nowych języków, nie otwiera się na nowe technologie, no to stoi w miejscu i w małej firmie takich okazji do czynienia takich kroków jest bardzo niewiele. Poza tym jest cała masa tak zwanych perks, czyli takich dodatkowych rzeczy, które jakby wynikają z tego, że no, pracuje się w ogromnej firmie, w korporacji. Wyjazdy integracyjne, takie wyjazdy na quady, na paintballa, na jakąś kiełbachę przy ognisku, tego typu historie. A oderwać się trochę od takiego miejskiego życia, pojechać trochę w las, pograć w jakieś gry z ludźmi z pracy. To jest bardzo fajne i trochę takie społecznie zbliżające. Co jeszcze? Taka impreza, nie wiem, świąteczna, czy podsumowująca rok księgowy. W małej firmie jest to na pewno kameralna rzecz, natomiast w korporacjach są to bardzo duże przedsięwzięcia. Są to ogromne, ogromne imprezy w jakimś miejskim lokalu, z DJ-em, z cateringiem, z całą masą różnych dodatkowych atrakcji. Bardzo często małą firmę na coś takiego po prostu nie stać. Oczywiście korpo mają zawsze jakieś benefity, typu opieka medyczna, czy dopłaty do emerytury, jeśli sobie odkładacie tutaj w UK pracodawca dopłaca do emerytury i to wcale nie mało. Innym perkiem jest na przykład możliwość <laughs> zajęcia sobie sali konferencyjnej po godzinach i nagrywania filmu. <laughs> Albo mamy też na 10. piętrze studio, gdzie są zajęcia jogi, nauka gry na gitarze, albo jakieś inne kursy organizowane na koszt pracodawcy albo z bardzo niewielkim kosztem pracownika, na przykład 5 funtów za lekcję gry na gitarze. Coś, co kosztuje dużo, dużo więcej jakby indywidualnie. No i też takie głupotki, które po prostu no, też poprawiają humor, typu darmowe owoce, na przykład dużo okolicznych sklepów i restauracji ma zniżki dla pracowników Amazona. Jasne, bardzo chętnie. Ale tak naprawdę głównym i myślę, że najważniejszym elementem tego wszystkiego, taką najważniejszą różnicą jest możliwość rozwoju zawodowego.
To przedkładam nad wszystko inne. Możliwość uczenia się od programistów najwyższej klasy, takich, którzy no, zęby na tym zjedli, mają dziesiątki lat doświadczenia, albo po prostu są wybitni w swoim polu, mają po prostu pomysły, którymi można się zarazić i jakby nauczyć się takiego myślenia, które pozwala osiągać rzeczy niemożliwe w małej firmie. Po prostu. Także takie są moje spostrzeżenia. Mała firma, duża firma, korporacja. Czekam na Wasze komentarze. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. I dzięki Waszym łapkom i subskrypcjom mam motywację do nagrywania następnych filmów. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Kolosalna ilość subskrypcji, jestem w dużym szoku. I co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!